Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Mam zaszczyt w imieniu klubu Platforma Obywatelska wygłosić stanowisko w sprawie rządowego projektu ustawy o zmianie ustawy Prawo ochrony środowiska oraz niektórych innych ustaw, druk dwa tysiące sto sześćdziesiąt dwa i sprawozdanie komisji z druku dwa tysiące czterysta trzynaście. Rządowy projekt ustawy o zmianie ustawy Prawo ochrony środowiska implementuje dyrektywę dwa tysiące dziesięć przez siedemdziesiąt pięć Unia Europejska, Parlamentu Europejskiego i Rady z dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dziesiątego roku. Celem rządowego projektu jest przede wszystkim zniwelowanie niekorzystnego wpływu instalacji przemysłowych na środowisko poprzez efektywniejsze ograniczenie emisji zanieczyszczeń. Wprowadzenie zmiany dotyczą przede wszystkim wymagań wynikających z najlepszych dostępnych technik B A T, modyfikacji przepisów dotyczących ochrony powierzchni ziemi, zmiany listy instalacji, dla których uzyskanie pozwolenia zintegrowanego będzie obligatoryjne, oraz wymagań szczegółowych dotyczących funkcjonowania instalacji przemysłowych, w tym dopuszczalnych wielkości emisji. Ponadto projektowane zmiany pozwolą na skoordynowanie systemu ochrony powierzchni ziemi oraz uporządkowanie przepisów dotyczących zapobieganiu i naprawie szkód w środowisku. Nowe rozwiązania będą działać na korzyść między innymi wyeliminowaniu komplikacji w stosowaniu nowych uregulowań dotyczących ochrony powierzchni ziemi i wód podziemnych dla instalacji wymagających pozwolenia zintegrowanego wynikających z transpozycji dyrektywy A I D. Cała procedura legislacyjna podlegała licznym konsultacjom dla stu dziewięćdziesięciu trzech jednostek badawczo-rozwojowych, stowarzyszeń zrzeszających przedsiębiorców. Ogółem przyjęto około pięćset jeden uwag. Niektóre miały charakter porządkowy, inne wykraczały poza cały, całą procedurę legislacyjną, zakres merytoryczny, tak więc nie, niekoniecznie były uwzględniane, ale istotnym problemem ujawnionym podczas konsultacji społecznych było właściwe określenie kompetencji organów ochrony środowiska w tym zakresie. Zaplanowano nowy podział odpowiedzialności starosty, regionalnego dyrektora ochrony środowiska oraz wojewódzkiego inspektora ochrony środowiska w zakresie oceny stanu powierzchni ziemi. Wejście w życie projektowanej ustawy nie będzie miało wpływu na sektor finansów, chyba że mielibyśmy ponieść koszty związane z niewprowadzeniem tejże dyrektywy. Wprowadzone zmiany będą miały pozytywny wpływ na warunki konkurencyjności w tym znaczeniu, że wszędzie na terenie Unii Europejskiej będą te zasady zunifikowane. Natomiast niewątpliwie przyczynią się do poniesienia kosztów po stronie przedsiębiorców. Największym ryzykiem objęte są przedsiębiorstwa, które dostosowały funkcjonowanie instalacji jedynie do minimalnych wymagań w zakresie ochrony środowiska. Znaczące wydatki mogą być związane przede wszystkim Z osiągnięciem niższych dopuszczalnych poziomów emisji, prowadzenia monitoringu emisji, obowiązku sporządzania raportu początkowego i końcowego o stanie zanieczyszczenia gleby, ziemi, wód gruntowych, monitoringu zanieczyszczenia gleby, ziemi, wód gruntowych, usuwania szkód związanych z zanieczyszczeniem. Znaczna część instalacji będzie musiała zostać zmodernizowana lub wyposażona w wysokosprawne urządzenia ograniczające emisje. Tym niemniej operatorzy, którzy dostosowali swoje instalacje do wymagań wynikających z obowiązującej obecnie dyrektywy I P P C, mogą osiągnąć niższe poziomy emisji przy zastosowaniu istniejących urządzeń lub nieznacznej ich modyfikacji, co znacznie obniża koszty inwestycyjne. Ponadto należy pamiętać o wprowadzonych niniejszym projektem ustawach mechanizmach derogacyjnych, pozwalających na przesunięcie w czasie obowiązku spełnienia zaostrzonych od dwa tysiące szesnastego roku standardów emisyjnych dla S O dwa, N O X-ów czy pyłów. Mechanizmy derogacyjne można będzie wykorzystywać w celu rozłożenia w latach dwa tysiące szesnastym do dwudziestego trzeciego konieczności spełnienia standardów emisyjnych dla około sześćdziesięciu procent mocy zainstalowanej w Polsce, której dotyczą wymagania dyrektywy I D. Należy jednak mieć na uwadze, że wydatki poniesione przez przedsiębiorców na dostosowanie do nowych wymagań pozwolą na ograniczenie emisji z instalacji przemysłowych, co pozytywnie wpłynie na stan środowiska i poprawi jakość życia ludności. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Klub Platformy Obywatelskiej proponuje, przedkłada propozycję poprawki do ustawy o zmianie ustawy Prawo ochrony środowiska, mianowicie z projektowego artykułu sto czterdzieści sześć a ustęp trzeci ustawy wynika, że dotyczy on źródeł, o których mowa w ustępie jeden i dwa artykułu sto czterdzieści sześć a. W tym przypadku odwołanie do ustępu drugiego jest błędem, ponieważ ustępy te dotyczą rozłącznych grup źródeł. Prawidłowe odwołanie powinno dotyczyć tylko ustępu pierwszego, a przepis powinien w związku z tym brzmieć tak, jak zapisaliśmy w poprawce. Klub Platforma Obywatelska będzie głosował za przyjęciem noweliz- rządowego projektu ustawy o zmianie ustawy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Po przyjęciu poprawki czy bez względu na?
Po przyjęciu poprawki również.